Siemaneczko wszystkim, z tej strony Szkapa i zapraszam do filmiku o klockach. A mamy tu dzisiaj podróbkę jakąś Lego, klocki City Resu coś tam i nazwa PEIZHI, jakieś coś takiego i numer. No jak wiadomo, jak te logo Lego, takie podróbki, tam jeszcze tych oryginalnych klocków, nie? Tutaj mają. No jestem ciekawy, jak się to będzie prezentować, jak to będzie wyglądać. Z obrazka widzę, że na pewno jest ludek, jest inny, nie pasuje. Nie pasuje ludek do ludków Lego, że jest inny. Kiedyś miałem inne podróbki, robiliśmy filmik o innych podróbkach, to ten chłopek był identyczny. No tutaj ten chłopek jest inny, więc zobaczymy, czy on będzie pasował w ogóle, jak on się będzie prezentował, jak to będzie wyglądać. Ogólnie, co jest w zestawie? Co jest w zestawie? W zestawie jest instrukcja. Więc instrukcja jest fajna, czytelna, ma opis wszystkich klocków i dokładnie jak krok po kroku, jak wszystko składać, więc myślę, że instrukcja jest fajnie zrobiona. Więc myślę, że dam radę to poskładać. Mamy również narzędzia, które są do powyłamywania tutaj, żeby sobie je powyłamywać z tego. Tu mamy różne narzędzia, więc też sobie odłożymy. No i klocki są zapakowane w takiej torbie, w woreczku foliowym. Więc wysypiemy sobie wszystkie te klocki. I jak się to prezentuje? No klocki jak klocki, jak zwykłe Lego. Tutaj nie widzę jakiś, nie wiem co to jest, ale dobra. Nie widzę jakiś, może tak jakby materiał był bardziej taki śliski, w niektórych rzeczach taki bardziej błyszczący. Po prostu inne tworzywo plastiku mi się wydaje, ale ogólnie to nie widzę żadnej różnicy w klockach. Czy to jest Lego, czy to nie jest Lego, no tylko, że nie macie napisu, nie? W Lego macie napis, a tutaj nie macie napisu, macie tylko taką dziurkę, tak? To jest największa chyba różnica. No i największą chyba tutaj różnicą będzie hopek, tak? Jest hopek, mamy tutaj kawałek hopka. Tutaj mamy nogi.
Mamy ręce, mamy chyba gacie. Tutaj mamy drugą gacię i drugą rękę. No nie jestem w stanie go tak poskładać, więc poskładam go sobie i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Powiem Wam tak, złożyłem tego chopka, ale nie było to proste. Naprawdę było ciężko powkładać tutaj te wszystkie rzeczy, wepchać. Jak wpchałem ręce, to normalnie aż mi się w palce poodbijało. Więc nie było to łatwe. Ogólnie nie widziałem jeszcze tyle rzeczy, żeby na jednego chopka nałożyć tyle klocków różnych, wszystkiego. No ale ogólnie myślę, że się fajnie prezentuje. Fajnie tutaj ma ten plecak wykonany, że przenosi wszystko. Więc zobaczymy, jak to wyjdzie dalej. Tutaj ogólnie fajne. Dobra, bierzemy się za wybudowanie tego. No nie jest tych klocków niby dużo, więc powinno nam to pójść szybko. Powoli nam idzie. No mamy już tutaj podstawę gotową. Tak się to prezentuje. Tutaj chyba ma być taki klocek. Na razie się nam to rozkłada, mamy niepodociskane wszystko. Tutaj gdzieś chyba taki klocek. Teraz co? Tutaj gdzieś taki klocek, żeby to było połączone wszystko, nie? Dobra, trzeba to połączyć. Się mi to odskakuje. Dobra, jest to. No i tutaj łączymy tym. Wiecie, buduję na miękkim, więc temu mi to tak się ugina. Jak naciskam, to się mi to wygina. Dobra, złożymy to i lecimy dalej z tematem. No i mamy taki postęp. Tak się nam powiększa tutaj cała ta nasza budowla. Coraz większa. Tutaj jakiś klocek musimy dostawić. Więc nie wiem, na razie to wygląda dosyć, dosyć dziwnie to wygląda. Więc zobaczymy, co z tego wyjdzie dalej. Teraz będziemy montować. Co będziemy montować? Aha, będziemy montować takie coś. I tutaj cztery takie te musimy zmontować razem. I jak to zmontujemy, to musimy tutaj domontować jeszcze taki klocuszek. Dobra, składamy to. Dobra, zaczęło to już kształtem coś przypominać. Tutaj ten nasz budynek, jaki to ma wyglądać, więc myślę, że postęp bardzo fajnie nam idzie. Dajemy radę, dajemy radę to wybudować. Tutaj już tylko takie pojedyncze klocki zostały żeby podokładać.
Choć tak patrzę, to wydaje mi się, że coś minąłem, bo niektóre w ogóle nie mam pojęcia, gdzie by tu użyć. No ale nic na to nie poradzimy. Jak coś się minęło, to się minęło. To ma być takie coś. I to ma mniej więcej tak chyba wyglądać. Nic więcej już tu chyba nie dołożymy. Widzę, że strasznie dużo klocków mi zostało. Więc może jeszcze gdzieś coś pomijałem. Więc muszę sobie to przejrzeć jeszcze raz i podokładać, jak tam coś minąłem. No i powiem Wam tak, po instrukcji tak by się to miało prezentować. Zobaczcie. Strażak, wąż i to wszystko. Tak by to miało dokładnie z instrukcji wyglądać. Dodatkowo mamy dwa elementy, znaczy trzy, dwa płomienie i jedną szybkę dodatkową, więc to się chwali, że coś gratisowego dali. Tutaj te płomienie, no strasznie słabo trzymią te płomienie, wystarczy troszkę ruszyć i wypadają, więc mogło to jakoś lepiej troszkę wchodzić. Tutaj jest taki gumowy wężyk, który ma tak na hydrancie, ale to jest porażka. To jest tylko nasadzane, zobaczcie. To wystarczy obrócić tego ludka i to spaduje. Nie wiem, w jakim celu to ma być. Mogła być przynajmniej ta końcówka plastikowa, żeby klikało na tego. O, troszkę tam siadło akurat, ale tutaj to moment i spaduje, nie da się z tym nic zrobić, więc to jest zupełna porażka, gumowa część. Myślę, że to miało być takie giętkie, żeby szło chodzić, ale tu miały być plastikowe, normalne końcówki na jak klocek, końcówka, wtedy by to trzymało mocno, a nie taka gumowa nasadka, więc to jest porażka. To jest porażka w tych klockach. Tutaj ogólnie wykonanie, oprócz tego, że troszkę słabo trzymią te płomienie, no to ogólnie fajne, nie widzę różnicy, żeby to nie było Lego. Elementy fajnie pasują, wszystko pasuje, wszystko się ponakładało na siebie, więc ludek też mnie trochę rozbraja, bo wygina nogi, ręce w każdą stronę. Można na boki, do przodu, do tyłu, w każdą stronę można tego ludka tymi rękami wyginać, więc na pewno będzie go ciężko postawić, żeby tutaj stanął. No jasne, nie ma szans, trzeba te nogi wyprostować. O, widzicie, porównać te nogi fajnie i dopiero będzie można go postawić.
Więc musieliby popracować nad ludkiem, żeby nie gonił w każdą stronę. A może chcieli ulepszyć, że można wyginać właśnie ludka w każdą stronę. Może sobie siednąć jak chce, rękami, ręce też sobie może na boki powyginać. Może to jest, chcieli ulepszyć, żeby był lepszy niż zwykły Lego, który się nie wygina. A tego można powyginać w każdą stronę. Więc nie wiadomo, co tam twórcy mieli w planach. Ale ogólnie budowla, myślę, elegancko wyszła, fajne. Klocki na pewno są dużo tańsze niż klocki Lego. Niektóre elementy mogły być zastąpione po prostu pojedynczym klockiem albo całym długim klockiem, tak jak tu jest z pojedynczych kosteczek budowane, gdzie wystarczyłyby jeden cały i jedna czy dwie takie półpłytki, a tu dali chyba 4 czy 5 pojedynczych. Tak samo tutaj wystarczyłyby 3 długie klocki albo jeden taki stojący, a oni dali 8 małych i jeden płaski. Więc szłoby to zastąpić dla ułatwienia, ale to jest z automatu mniej klocków w paczce, mniej budowania, nie? Więc może na tym twórcy bazują, że tym więcej elementów, tym więcej do składania. Tak samo tutaj szłoby dać długi, długi, długi klocek, nie? Żeby to połączyć, a nie samymi dwójkami łączone przez całość, nie? No dobra, tak to wyszło, tak to wychodzi. Klocki, myślę, że jeszcze kupię sobie zestawy z tej firmy, bo wygląda fajnie, no. Dobra, dzięki za oglądanie, do zobaczenia w następnych odcineczkach. Cześć Wam!